Forum Radia Rock Parada.
Dzień dobry, Ewa Kubasiewicz. Moim gościem jest Ewa Grzegorczuk, kosmetolog, ekspert beauty z gabinetu Cosmeo.
Dzień dobry, witam Panią, witam naszych słuchaczy bardzo serdecznie.
No to może tak, kosmetyczka może zaradzić w wielu sprawach, począwszy od regulacji brwi, poprzez maseczki i masaż twarzy, po bardziej skomplikowane zabiegi. Wiele osób odwiedzających kosmetyczkę robi to z różnych względów. No bo na przykład wizyta w salonie jest relaksem, mamy czas dla siebie. Taka wizyta ma na celu upiększenie się, może też być swoistą terapią. Nie ma co się oszukiwać, każda kobieta ma w sobie odrobinę próżności, chce zobaczyć zazdrosne spojrzenia innych kobiet i pożądanie mężczyzn. I właśnie z panią o tym będę rozmawiać. Jak możemy potraktować wizytę u kosmetyczki?
Wspomniała Pani o próżności, ja się jak najbardziej zgadzam z tym, natomiast też dopowiem, że obecnie bardzo dużo ludzi szuka po prostu odrobiny wytchnienia, ponieważ zmartwienia dnia codziennego, stres i też taka niepewność, co będzie jutro, to wszystko odbija się na naszym samopoczuciu. Dlatego potrzebujemy zrobić coś dla siebie, zadbać o siebie, zaopiekować się sobą i oczywiście możliwości jest bardzo dużo, ale takim bardzo prostym, popularnym też sposobem jest właśnie wizyta w salonie beauty. I bardzo często te drobne przyjemności pomagają nie tylko w poprawie wyglądu, ale również w poprawie samooceny, takiemu dowartościowaniu się i takim, powiedziałabym nawet górnolotnie, życiu w zgodzie ze sobą.
Można powiedzieć, że wizyty u kosmetyczki to wydatek, na który nie zawsze możemy sobie pozwolić, ale są kobiety, które do kosmetyczki chodzą od czasu do czasu, ale są takie, które odwiedzają kosmetyczkę regularnie. Myśli pani, że te kobiety, które regularnie odwiedzają kosmetyczkę, robią lepiej?
Ja myślę, że cały klucz właśnie jest w obsłudze klienta, w tym, jak my go traktujemy. Czy my go traktujemy tylko i wyłącznie, tak powiedziałabym, technicznie, czyli mamy wykonać po prostu daną usługę kosmetyczną, czy bardzo holistycznie podchodzimy do klienta jako do człowieka. Bo jeżeli nasz klient rzeczywiście dostaje taką opiekę od nas, czuje się komfortowo w naszych wnętrzach, ma takie poczucie kameralnej atmosfery, może się wygadać, może zrzucić troski dnia codziennego, to tacy klienci bardzo chętniej powracają do salonów. I powiem Pani, że tutaj już cena wtedy nie gra tak dużej roli, bo wartość usługi i tej wizyty jest bardzo, bardzo duża i są takie trendy, że teraz klienci korzystają z usług mimo rosnących cen bardzo chętnie.
Właśnie, to dlaczego tak chętnie korzystamy z wizyty u kosmetyczki? Trzeba też powiedzieć, że kosmetyczka może poprawić nasz wygląd kosmetykami bardzo profesjonalnymi. My nieczęsto mamy dostęp do takich kosmetyków. No a poza tym, jaka to ogromna przyjemność położyć się na łóżku i być wspaniale obsłużoną.
Tak, dokładnie tak. Dzisiaj wybór i technologii kosmetycznych, i preparatów kosmetycznych jest przeogromny. Dostęp jest, powiedziałabym, dość łatwy, ale właśnie w związku z tym, że jest tak ogromny wybór, to klienci nie potrafią tak bardzo świadomie robić dla siebie zakupów. Dlatego taka wizyta w gabinecie to jest przede wszystkim edukacja. To jest zabieg, to jest relaks, ale to jest również edukacja na przyszłość. To jest rozmowa z kosmetologiem odnośnie pielęgnacji domowej. Jeżeli postawimy na edukację, to też to jest taki kolejny czynnik, który spowoduje, że przyzwyczaimy swojego klienta do siebie, ponieważ on nam po prostu będzie ufał, on będzie wiedział, że mamy bardzo dobre intencje i jest taki klient zaopiekowany przez gabinet w sposób bardzo, bardzo kompleksowy.
Można powiedzieć, że wtedy inwestujemy w siebie i tak z całą świadomością można oddać się w ręce dobrej kosmetyczki. Właściwie to jak wybrać dobrą kosmetyczkę? Czym trzeba się tutaj posługiwać?
Ja myślę, że niezmiennie ta poczta pantoflowa to jest najlepsze narzędzie tak naprawdę dla obu stron, i dla takiego salonu, dla takiego biznesu beauty i dla klientów. Bo oczywiście dzisiaj marketing mamy bardzo zaawansowany i to też działa, ale jednak ta poczta pantoflowa myślę, że jest na pierwszym miejscu. Natomiast niekoniecznie to, co koleżanka robi, będzie dobre dla nas. Natomiast samo zarekomendowanie miejsca, to jak ona się czuła w tym miejscu, jak była obsłużona, to już jest bardzo dużo. A następnie, kiedy przyjdziemy sami do takiego salonu, to oczywiście będziemy bardzo indywidualnie potraktowani i niekoniecznie będziemy mieli ten sam zabieg wykonany, który miała koleżanka, prawda? Ale dla nas zostanie zaoferowana zupełnie być może inna usługa.
Głównie gabinety kosmetyczne odwiedzają kobiety, zdarzają się też mężczyźni. Ale w jakim wieku kobiety przychodzą najczęściej do gabinetu? Bo słyszałam taką opinię, że przychodzą coraz młodsze kobiety.
Oczywiście wszystko jest uzależnione od modelu biznesowego, od oferty jaką dysponuje dana placówka. Natomiast jeżeli chodzi o kobiety, to rzeczywiście przekrój jest bardzo, bardzo szeroki. I tutaj już nie tylko kobiety, ale również chłopcy w wieku 16 lat, 17 lat, czasami nawet młodsi, jak najbardziej cery trądzikowe, oczyszczanie skóry. W tym wieku takie zabiegi pielęgnacyjne już zaczynamy wykonywać. Także są to klienci niepełnoletni, ale jak najbardziej z opiekunem przychodzą i kładą się na łóżko kosmetyczne. I wspomnę jeszcze, że nawet dzieci, bo przekuwanie uszu, bezpieczne przekucie uszu, to tak naprawdę od 3 lat już takie małe klientki są w salonie kosmetycznym. Dlatego to jest miejsce absolutnie dla każdego.
No dobrze, to jakie zabiegi bezpiecznie możemy wykonywać w salonie kosmetycznym?
Tutaj bardzo ważną kwestią jest dobranie zabiegu po odpowiednim wywiadzie kosmetycznym, bo bezpieczny zabieg to jest zabieg bezpieczny dla danej osoby, ale kiedy my wiemy, czy on jest bezpieczny, czy też nie, potrzebujemy wiedzieć, jakie leki przyjmuje klient, jaki tryb życia prowadzi, jaką pielęgnację domową stosuje. Te wszystkie informacje spowodują, że dopiero w tym momencie kosmetolog jest w stanie dobrać odpowiedni zabieg. Oczywiście pogoda, słońce to też będzie miało duże znaczenie. No i tryb życia, bo ja chcę powiedzieć, że jest taki mit panujący, takie są podziały zabiegowe z uwagi na porę roku. Co robimy jesienią, co robimy latem, ale chcę powiedzieć, że to nie jest do końca dzisiaj aktualne, ponieważ to, co dzieje się za oknem, czy słońce świeci, czy pada deszcz, czy jest pochmurne niebo, nie ma dla nas dużego znaczenia, bo my potrzebujemy dowiedzieć się, co ta klientka będzie robiła jutro, co będzie robiła pojutrze, bo być może na dworzu jest pochmurny dzień, ale ona jutro leci sobie do Egiptu. I takie informacje potrzebujemy wiedzieć, żeby właśnie bezpiecznie wykonać odpowiedni zabieg.
No dobrze, mamy lato, właściwie to lato się zbliża, ale mamy słoneczną pogodę i są zabiegi, które warto wykonać. Czy na przykład taki botoks możemy wykonać w gabinecie kosmetycznym i czy to jest dobry okres, żeby to zrobić?
Właściwie botoks nie lubi ciepła, więc to jest takie pojęcie względne, aczkolwiek w praktyce ten zabieg wykonywany jest cały rok. Natomiast pamiętajmy, że po iniekcji nie wystawiamy się bezpośrednio na słońce. Jest dużo też innych zaleceń. Botoks to na przykład 24 godziny po iniekcji lot samolotem jest zabroniony. Nie schylamy się przez 4 godziny, nie wykonujemy takich intensywnych ćwiczeń fizycznych, bo to wszystko może mieć wpływ na efekt końcowy. Wspomniała Pani o słońcu. Czasami się klientki pytają, czy botoks może być rozpuszczony przez słońce. Otóż nie, drogie panie, nie ma takiej możliwości, żeby słońce rozpuściło botoks, ale rzeczywiście botoks nie lubi ciepła, dlatego też może być na przykład mniejszy czas efektu, czyli ten botoks może nam się szybciej zmetabolizować, czyli efekt zabiegowy będzie po prostu krótszy. Więc to trzeba wziąć pod uwagę. I co ważne, po każdym zabiegu, zwłaszcza takim inwazyjnym, tam gdzie jest przerwanie ciągłości skóry, zalecamy kremy z faktorem przynajmniej 30, a najlepiej 50, odpowiedni krem ochronny przeciwsłoneczny. I gadżety. Gadżety takie, które nam się kojarzą z wakacjami, typu kapelusz, okulary przeciwsłoneczne, czy też czapeczka z daszkiem. Już, kochani, od teraz wskazane jest, żebyśmy używali, bo to jest ochrona skóry i też przy okazji pięknie wyglądamy. Więc używajmy tych wszystkich takich wakacyjnych gadżetów, wyglądajmy pięknie i bądźmy chronieni przed promieniowaniem ultrafioletowym, bo słońce jest potrzebne. Słońce to dobry humor, to życie, ale równocześnie potrzebujemy korzystać bardzo tak mądrze z tego słońca. Tutaj będzie na pewno bardzo istotną kwestią to, żeby znać swój fototyp skóry, czyli takie możliwości skóry na wystawianie się na promieniowanie słoneczne. I tutaj też zachęcam do tego, żeby skonsultować się z kosmetologiem czy dermatologiem w kontekście właśnie fototypu, żeby ustalić, jaki to jest fototyp i dobrać do tego odpowiednią pielęgnację, wiedzieć, jakie preparaty, jak często i w jaki sposób je stosować.
Wiadomo, że jak jesteśmy na urlopie, to chcemy jak najwięcej tego słońca dla siebie. Opalamy się czasami bez umiaru. Jak zachować rozsądek i dobrą opaleniznę, ładną opaleniznę na długi czas?
Te kwestie są bardzo ważne. Dziękuję za te pytanie. Właśnie to, co mówiłam wcześniej, żeby znać ten fototyp skóry, żeby wiedzieć, że potrzebujemy ochrony przeciwsłonecznej, czy to chociażby w postaci ubrań, gadżetów typu okulary, czapeczka, kapelusz, ale oczywiście kremy z faktorem 30-50. Tylko uwaga, jeżeli przebywamy na zewnątrz dłuższy czas, to te kremy, żeby były skuteczne, żeby spełniały swoją funkcję ochronną, potrzebujemy je dokładać na skórę średnio co 2-3 godziny. I teraz nie stanowi to problemu w momencie, kiedy leżymy na plaży. Gorzej troszeczkę jest w momencie, kiedy jesteśmy na przykład na mieście i w pełnym makijażu. Wówczas wybieramy sobie produkty, które mogą być nakładane na makijaż. A są to produkty w postaci na przykład mgiełki, w postaci pudru, i ważne jest, żeby były po prostu dokładane. Natomiast jeżeli chodzi o to, żeby przedłużyć opaleniznę, co robić, jak robić, żeby zachować piękny wygląd skóry, no bo piękna skóra, lekko taka muśnięta słońcem, lekko opalona, rzeczywiście jest taką estetyczną skórą, pożądaną i my po okresie wakacyjnym chcemy zachować tą opaleniznę na jak najdłużej. I teraz pytanie, co robić, żeby ta opalenizna była z nami dłuższy czas? Przede wszystkim dobre nawilżenie. Nawilżenie skóry, do tego służą wszelkie emulsje nawilżające, ale również nawodnienie od środka, czyli przyjmowanie przynajmniej 3 litrów wody dziennie. Odżywienie skóry to punkt drugi. Tutaj na przykład świetnie sprawdza się olej kokosowy, polecam serdecznie, bo to jest taka substancja, która spowoduje, że nasza opalenizna będzie pięknie podkreślona, a skóra będzie dobrze odżywiona. I też bardzo rekomenduję suplementację beta-karotenem. To też spowoduje, że ta opalenizna będzie z nami dłużej.
Ale tą suplementację najlepiej stosować przed opalaniem. Tydzień, dwa.
Tak, przed opalaniem już zaczynamy, żeby skórę przygotować do promieni słonecznych, żeby ją wzmocnić. Natomiast beta-karoten to jest taka świetna substancja, która i przygotowuje skórę do opalania i też powoduje, że ta opalenizna utrzymuje się dłużej. Wspomnę też o tym, żeby unikać gorących kąpieli, w ogóle unikać takich czynników, które będą wysuszały naszą skórę, ponieważ jeżeli skóra będzie sucha, będzie się złuszczała, no i w związku z tym ta opalenizna też będzie szybciej znikała.
No i teraz mamy piękną opaleniznę, ale po lecie często zauważamy, że mamy przebarwienia słoneczne. Co zrobić, żeby nie dochodziło do tych przebarwień?
No tak, i tutaj odpowiedź jest bardzo prosta, ale trudna do wykonania, bo pierwsza taka sprawa to po prostu powiedziałabym unikać słońca, ale to jest oczywiście niemożliwe, więc już wiemy, że słońce jest nam bardzo potrzebne i my kochamy przebywanie na świeżym powietrzu i bardzo dobrze. Natomiast właśnie duży nacisk na kremy przeciwsłoneczne, na to, żeby stosować te kremy z filtrem, żeby pamiętać o dokładaniu na skórę kolejnej warstwy kremu ochronnego. Natomiast, żeby uniknąć przebarwień, zapominamy czasami o tym, żeby nie stosować latem perfum na szyję, prawda? Bardzo często stosujemy takie perfumy na szyję i właśnie później po lecie, jesienią w gabinetach kosmetologicznych bardzo często zgłaszają się panie, które mają przebarwienia właśnie tutaj w obrębie szyi, a jest to spowodowane tym, że na słońcu były stosowane perfumy.
W tych perfumach są olejki eteryczne. Te olejki eteryczne wykazują działanie fotouczulające, no i wynikiem tego są później takie nieestetyczne przebarwienia, z którymi się tak naprawdę długo walczy i to jest naprawdę, powiedziałabym, właśnie walka. Więc drogie panie, jeżeli chcemy pięknie pachnieć latem, to używajmy takich substancji zapachowych, które nie są fotouczulające, sprawdzajmy składy, czytajmy, no i lepiej nawet popryskać ubranie, aniżeli właśnie skórę szyi, bo to jest niebezpieczne.
Tak, a czasami się zdarza, chociaż może nawet i dość często, że zażywamy środki hormonalne z różnych powodów. One też właśnie powodują pod wpływem słońca te przebarwienia.
Tak, tak.
Czy te przebarwienia znikną, czy można się ich skutecznie pozbyć?
No właśnie, przebarwienie to jest taka jednostka w dermatologii, w kosmetologii, która jest dość trudna do opracowywania, bo mówi się, że przebarwienia to jak bumerang, że my je usuwamy, ale one później często wracają. To jest dobre pytanie, czy te przebarwienie zostało spowodowane właśnie przyczyną są hormony, czy przyczyną są jakieś substancje fotouczulające, czy przyczyną jest stan zapalny, który był i po tym właśnie powstała nieładna plama. Także to jest taki trochę głębszy temat, ale jak najbardziej dzisiaj są skuteczne metody na to, żeby tych plam niechcianych się pozbyć. I to rzeczywiście robimy w okresie już takim jesiennym, kiedy nasłonecznienie jest zdecydowanie mniejsze. Ale tutaj szykujmy się na to, że to będzie kilka zabiegów, to będzie seria zabiegów. Bardzo rzadko udaje się to zwalczyć jednym zabiegiem.
A jeżeli już zwalczymy, to na stałe?
No właśnie, przebarwienia jak bumerangi, więc tak naprawdę mogą wrócić.
Czyli wracają.
Tutaj mogą wrócić, tak.
Czyli lepiej zapobiegać, niż później z tym walczyć.
Lepiej zapobiegać. Dokładnie tak. Tutaj nie możemy dać gwarancji na to, że ta plama nie wróci. Ona rzeczywiście może być usunięta i nie będzie później, ale tego nie wiemy, więc tutaj nie możemy takiemu klientowi obiecywać, jak to później będzie.
A jakie najczęstsze błędy popełniamy latem?
No właśnie, korzystamy z takich zabiegów, które nie lubią słońca, to znaczy chcemy się odmładzać, chcemy się wyszczuplać, ale zapominamy o tym, że świeci słońce. Więc zwróciłabym uwagę na te wszystkie substancje fotouczulające i oczywiście dobry gabinet kosmetologiczny, który nastawiony jest na dobro klienta, a nie tylko na zyski.
Czyli tak jak zaczęłyśmy audycję, trzeba dobrą kosmetyczkę najpierw wybrać, dobry gabinet kosmetyczny, żeby później nie martwić się, co takiego złego zrobiłyśmy, że to nam później procentuje w postaci chociażby tych przebarwień.
Tak jest. Dokładnie tak, bo Najważniejsze tak naprawdę jest bezpieczeństwo. To, że my się upiększamy, że my się relaksujemy, poprawiamy swoje samopoczucie, oczywiście to jest bardzo ważne. Natomiast fundamentalną sprawą jest bezpieczeństwo, czyli potrzebujemy mieć takie zaufane miejsce, w którym i czujemy się dobrze, ale i też pod względem merytorycznym, technicznym jesteśmy pewni, że jesteśmy w dobrych rękach. Także takich miejsc Wam, drodzy Państwo, życzę i korzystajcie natomiast z rozwagą, tak żeby było dobrze.
To jeszcze zapytam, kosmetolog, kosmetyczka to jedno i to samo?
No nie, to nie jest to jedno i to samo. Rzeczywiście te pojęcia się gdzieś tam przeplatają, mylą. Jest to różnica wynikająca z edukacji. Kosmetyczka to jest tak naprawdę technik usług kosmetycznych, czyli jest to osoba, która ukończyła takie dwuletnie studium kosmetyczne i rzeczywiście ma uprawnienia do wykonywania zawodu. Kosmetolog jest po studiach licencjackich bądź magisterskich. I oczywiście tutaj dochodzi mnóstwo kursów, mnóstwo szkoleń, mnóstwo edukacji, ale to już jest też sprawa bardzo indywidualna, uzależniona od tego, z jak dużą pasją wykonujemy swój zawód.
I tutaj bardzo Pani dziękuję, bo ja właśnie rozmawiałam z kosmetologiem, ekspertem beauty gabinetu Cosmeo z Ewą Grzegorczuk. Dziękuję, Ewa Kubasiewicz.
Bardzo, bardzo, bardzo dziękuję.
Forum Radia Rock Parada.